Jechaliśmy dzisiaj stopem ostatni raz i to był taki miły stop. Jakaś taka brat i siostra się zatrzymali, to starsi państwo już, ale kurde, tacy śmieszni byli i zaprosili nas jeszcze do siebie, żebyśmy poznali ich rodziny. <laughs> Więc miły ostatni stop był. Dzisiaj jest nasz ostatni dzień już na Filipinach. Tak w piątek mamy wylot, czyli tak naprawdę za 2 dni, czyli to jest nasz przedostatni. No ale jutro już jedziemy na lotnisko. W piątek będziemy jeszcze spać na lotnisku. Znaczy w piątek mamy rano wylot, więc będziemy spać wcześniej na lotnisku. Mamy lot już powrotny. No kurde. Teraz jak się tak zastanawiam, to szybko to minęło. Już mi trochę szkoda tej podróży. Ale z drugiej strony, no jestem jednak zmęczony, kurde. Długo w podróży. Długo w podróży teraz byłem, więc z drugiej strony się mega cieszę, że już wracam. Ale tak do mnie trochę dzisiaj doszło, że też mi jest szkoda, już że wracam. Tym bardziej, że jeszcze właśnie tych miłych ludzi poznaliśmy. I sobie pomyślałem, że to już się kończy, no. A teraz trzeba jakieś pranko jeszcze zrobić przed wyjazdem, idziemy pranie zrobić. A więc to jest mój outfit praniowy. Założę, <laughs> chcę dosłownie wszystko prać. Mam wszystko już tak brudne, że to jest niepojęte. Już się normalnie brzydziłem tych ciuchów nosić, tym bardziej, że tutaj się tak człowiek strasznie poci i to wszystko jest takie uklejone. Kurczę, ludzie się na mnie patrzą, jak gadam do siebie. No i to wszystko już jest takie uklejone, że już się brzydziłem tego nosić. I chcę teraz jeszcze wszystko przed wylotem jakby wyprać. Więc idziemy do pralni.
Mieliśmy dzisiaj nocować na lotnisku, ale się okazało, że lotnisko Bacolod jest zamknięte w nocy, bo to jest bardzo małe lotnisko, to dosłownie wygląda jak dworzec. A więc nie możemy spać na lotnisku, więc podjechaliśmy do miasteczka, które jest bliżej lotniska. Żeby jutro rano, bo my jutro wcześnie rano musimy jakoś wyjechać, żeby nie było problemu z dojazdem, więc podjechaliśmy jeszcze bliżej lotniska. Skończysz bez problemu, możemy sobie wziąć jakiegoś tuktuka czy coś na lotnisko. Jest to miasteczko Silay, chyba, jakoś tak się nazywa, które jest nazywane Paryżem wyspy Negros. To ciekawe, ciekawe, ja tutaj za bardzo nie czuję tego paryskiego vibe'u. <laughs> Ale podobno przez to, że ma taką kolonialną architekturę, której też za bardzo nie widzę. Chociaż troszeczkę, może. No ale koło Paryża to nie stało. Więc ja nie wiem, co oni tutaj wydziwiają. No nic, musimy znaleźć jakiś tani nocleg tutaj, a później może popodziwiamy ten piękny Paryż. Paryż Negros. Okej, no i udało nam się dotrzeć do Dubaju po jakichś 24 godzinach podróży, albo i więcej. Wczoraj nie spałem, no z 24 do 26 godzin mi się wydaje, że byłem bez snu. Znaczy trochę w samolocie spałem, no ale co to jest za spanie? W tych większych ja siedziałem po samym środku jakby w tych większych samolotach takich, są jakby trzy rzędy siedzeń i ja siedziałem w środkowym rzędzie, jeszcze w środkowym siedzeniu, więc tak bardzo nie mogłem spać, bo nawet nie miałem za bardzo gdzie głowy oprzeć. Jeszcze coś mnie strasznie brzuch bolał, więc ten lot był koszmarem. A leciliśmy 9,5 godziny chyba do Dubaju. Więc no w końcu Dotarliśmy do Dubaju, odebrał nas nasz host i tak się wyspałem jak nigdy. Boże, w końcu nie było żadnych kur, nic nie było, nic mnie nie budziło, nie było gorąco, no marzenie. Jeszcze materac ma taki wygodny, że szok. Zaraz idziemy na podbój Dubaju, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Wczoraj w nocy przejeżdżałem metrem, ale no mało było widać, więc nie mogę się doczekać, jak to wszystko wygląda za dnia. I ciekaw jestem w ogóle, czy mi się spodoba, bo pamiętam w jednym z odcinków, <laughs> jak ruszałem w tą podróż, byliśmy też w Abu Dhabi, to jest stolica Zjednoczonych Emiratów. Dubaj jest drugim największym miastem, no może nawet większym od Abu Dhabi. No i tam mi się totalnie podobało. Koszmarne było to miasto. Można sobie obejrzeć, dlaczego mi się tak nie podobało, <laughs> ale to miasto to jest koszmar Abu Dhabi, więc zobaczymy, czy Dubaj mi się spodoba. Ale dużo ludzi mówiło, że Dubaj jednak jest trochę fajniejszy od Abu Dhabi. No zobaczymy.
Którą byśmy na północ czy na południe?
Na północ.
Będziemy się boić czekać na detoks jogowy na południe?
Też bym chciał.